Cześć wszystkim! Tradycji musi stać się zadość, czyli mam spodnie długie, zatem opony też już trzeba zmienić. Kolejny rok, kolejny odcinek o tej samej tematyce, czyli jak przygotować auto do zimy. Dlaczego co roku? Sami chcieliście, żeby to robić w kwestii przypomnienia, bo zapominacie, o wielu rzeczach się nie mówi, wiele rzeczy się nie robi, a potem jest tragedia, bo temperatura spada i robi się dziwnie. Zatem to będzie trzeci albo czwarty odcinek z tej samej serii, tylko że dzisiaj już w telegraficznym skrócie powiemy sobie o najważniejszych rzeczach, czyli jak przygotować nasze auto do zimy, bo zapominamy o prozaicznych rzeczach. Potem przychodzi temperatura i tak, auta kaszlą, nie odpalają, źle świecą, dzieje się naprawdę masa rzeczy. Nie możemy drzwi otworzyć, bo tak, to się też dzieje w nowych samochodach i te jedna godzina twojej pracy pozwoli Ci spać spokojnie, funkcjonować spokojnie i właśnie, to jak już mówimy, czas na zmianę opon, to już widzieliście odcinek o oponach, był bardzo obszerny pierwszy raz i bardzo Wam się podobał, więc definitywnie opony zakładamy już zimowe. Czy wielo, czy sezon, dla mnie nie ma wielo, ani wielo, ani sezon. Jeszcze trzeba rozgraniczyć, że są opony wielosezonowe, bardziej letnie, a bardziej zimowe. Słuchajcie, to nawet średniej klasy, używane nawet, ale z grubym mięsem, niech to będą zimówki. I teraz najważniejsza rzecz, kiedy zakładamy te opony, a jest jeszcze taka temperatura jak teraz, około no, do 15 stopni dochodzi, no, w nocy spada poniżej zera, to jak dmuchamy oponę, jest ciepło, to nie muszę Wam z fizyki przypominać, że różnica temperatur, na przykład 20 albo 40 stopni, może zaowocować tym, że nabiliście sobie 2,5 bara, a przy minus 10, przy minus 20 okaże się, że jest w tej oponie 1,8 bara, 1,5 bara. To jest bardzo źle. Więc ogólnie, jeżeli dmuchamy jak jest ciepło, o tym też chyba nigdy nie mówiłem, to zawsze nabijamy więcej i wulkanizatorzy też nam nabijają mądrze więcej. Na przykład zamiast 2,5 robią 3, bo kiedy temperatura zleci na minus, to właśnie tak będzie. I to nie jest błąd w sztuce. Musimy się do tego przyzwyczaić. Na zimę po prostu to powietrze nam się skurczy. Dobrze, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, możemy mówić o karoserii. Bardzo fajnym zabiegiem w tym okresie, jaki teraz jest, to jest po prostu poddanie samochodu nawet jakiemuś quick detailerowi, jakiejś takiej dzisiaj ceramice, która jest na rok, na dwa i kosztuje niewiele, dlatego żeby mieć problem rdzy, problem zabrudzeń z głowy, bo sól to wszystko będzie się nam imać, a kiedy jakąś powłokę położymy, może się okazać, że bardzo łatwo przeżywamy to, bo tak jak z Toyotą, trzeci rok ma na sobie dobrą ceramikę i powiem Wam, absolutnie nie żałuję. Ale dobrze, coś co możesz zrobić sam. Auta kaszlą. Tak, auta kaszlą zimą. Dlaczego auto kaszle zimą, nie chce odpalać? Prąd, a w szczególności jego brak. Dlaczego? No bo dopóki jest ciepło, bo dopóki te metale się nie pokurczą tak bardzo od tych minusowych temperatur, to jeszcze jest jako tako. Bateria w naszym samochodzie nie lubi dwóch rzeczy. Zarąbiście wysokich temperatur i zarąbiście skrajnie niskich temperatur. Jeżeli są zarąbiście skrajnie niskie temperatury, dochodzi do momentu, w którym nagle, po pierwsze, odpalając na mrozie auto, Słyszymy tylko ut, ut, ut. I może ruszy ten rozrusznik, a może nie. To w ogóle zanim powiemy o diagnostyce, to zimą, jak wsiadacie do samochodu, to miejcie ograniczone wszystkie nadmuchy, radia, światła i tak dalej, żeby już naprawdę nie robić tego poboru niepotrzebnego z akumulatora, bo on już ma naprawdę dość. I teraz, pierwsze co robimy, jak sami mamy ten okres, multimetr chyba każdy ma, nie muszę przypominać, mierzymy sobie wartość napięcia na akumulatorze przed odpaleniem. Jeżeli ta wartość jest w okolicach 12 V, tak się uznaje, 12,8 to jest perfekcyjnie, 11,8 to już tak sobie bym powiedział po nocy, trzeba się zastanowić nad zmianą baterii, na przykład jak jest 11, 10,5, bo to nie jest ten prąd rozruchowy, który tam jest, nie, to jest sygnał, że coś nam się dzieje. Ale zanim już ochoczo, jak to robicie, zdechł akumulator, zmierzyliście, wyjmujecie i idziecie do sklepu, wy najpierw sobie odpalcie to auto na kablach, tak? I sprawdźcie podczas pracy naszego silnika, jaka jest wartość na akumulatorze, czyli tak zwana, obiektywnie rzecz biorąc i nieprofesjonalnie, wartość napięcia alternatora. Alternator ma samoregulator, więc kiedy odpalamy nasz samochód, odpalamy światła, odpalamy nawiewy, odpalamy radio i idziemy zmierzyć wartość. Jeżeli jest w okolicach 14, 14 ileś wolta, czyli doładowywuje, jest spoko, ale wiecie, że bardzo często okazuje się, że ta wartość jest niewiele większa niż akumulatora, jest na przykład 12 z hakiem i on nie ma prądu na górkę, żeby doładować. Dlaczego? Bo się kończy alternator i ty wydasz 400-500 zł na nową baterię, a potem się okaże, że ona za tydzień znowu zdechła, bo jest niedoładowana. Dobrze, jak już jesteśmy pod maską, nieraz Wam pokazywałem, że płyn chłodniczy to już tak naprawdę jest rzecz, która jest wielosezonowa. Nie ma już płynu na zimę, nie ma płynu na lato, jest jeden. A kolory współczesnej technologii hybrydowej budowania płynów są tylko po to, żebyś się nie napił, więc można je ze sobą w technologii hybrydowej mieszać. A zatem co 5 lat wymieniamy lub co 200 tysięcy. Jeżeli nie wiesz, to są takie urządzenia, ci pokazywałem nieraz w odcinkach, tutaj Stasiu wyświetla taką graficzkę, taka pipetka nabierasz i ona ci pokazuje za tam kilkanaście złotych, przy jakiej temperaturze zamarznie ci płyn. Oczywiście, jeżeli jest to temperatura 20, 10, 15, zastanów się nad wymianą. 30 w górę, spoko. Co też ważnego, jak już jesteśmy pod tą maską. Umiesz? To wymień. Olej. Przede wszystkim olej sobie wymień. Dlaczego? Ja uważam, że olej, jeżeli dużo jeździmy, 20-30 tysięcy rocznie, olej wymieniamy na zimę i na lato. Na zimę. Pamiętajmy, nie wiemy jaki był olej, jest jakiś 10, 15 W40. Ta pierwsza cyfra, o której mówimy, to jest rozruch, gęstość tego oleju przy ujemnej temperaturze. Im wyższa, tym gorzej, im niższa, tym lepiej. Czyli na nasze warunki europejskie 5W30, 5W40, 5W50, 5W20. 0, absolutny hit. Więc ten olej warto byłoby sobie z płukanką wrzucić płukankę, przepłukać silnik, zmienić ten olej na taki, jak powinien być. Następna rzecz, archaiczna, już prawie nie ma, prawda, układów zapłonowych. Przypomnij sobie, kiedy był wymieniany, bo może się okazać, że wypadałoby wymienić układ zapłonowy, bo dawno nie był, żeby nie było, że jest problem z rozruchem, oraz wszelkiego rodzaju filtry.
I tu o filtrach bardzo ważna rzecz. Mamy filtry paliwa w dieslu, mamy filtry paliwa w benzynie. Kto z Was pamięta o zmianie? Niezmienianie filtrów paliwa na przykład diesla powoduje to, że gdzieś tam się gromadzi woda. To wszystko gdzieś przez tą wilgoć powoduje, że gdzieś ta woda nam się gromadzi, nawet też w filtrach. A co za tym idzie, jak przyjdzie mróz, już tam pół biedy, że coś rozsadzi, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, że nie przepcha po prostu, nie przepcha paliwa przez filtr. I to jest problem. To jest problem, o którym się nie mówi, a jednak potem się okazuje, że no co, kręci, ale nie odpala. A dlaczego? No bo paliwa nie ma. Dlaczego nie ma paliwa? Bo zamarzło wszystko. I ta sama sytuacja tyczy się z nalewaniem paliwa pod korek. To skąd w naszych filtrach znajduje się woda? To też jest nasza zasługa. Nie tankowanie samochodu pod korek, tylko tankowanie za 5 dych czy dzisiaj za stówę, powoduje to, że przestrzeń pusta w baku ma powietrze. Różnica temperatur powoduje skraplanie się, stąd dostaje się woda do naszego paliwa. To nie jest hermetyczny układ, prawda? Więc zawsze w okresie takim jesiennym, w okresie już takim zimowym, po prostu zalewaj ten samochód do pełna. Unikniesz kłopotów, które naprawdę mogą Cię potem dużo, dużo, dużo kosztować. Ulubiona rzecz moja, którą co roku zawsze w Toyocie się robi i w innych samochodach też warto. Kosztuje Cię to 15 zł i trwa to jakieś 15 minut. Owszem, możesz poprosić na myjni, żeby Ci to zrobili i na myjni też to robią. Smar silikonowy, takie ustrojstwo fajne, szmateczka, psiku, psiku i lecisz każdą uszczelkę wewnętrzną i każdą uszczelkę zewnętrzną we wszystkich elementach, które się otwierają w Twoim pojeździe, takich jak tutaj, gdzie jest styk, takich jak tutaj, gdzie jest styk. Dlaczego? A no widzisz, jak dasz ten smar silikonowy, to się nie skleją ze sobą, wilgoć się tam raczej nie dostanie. To spowoduje to, że unikniesz efektu, w którym odkluczyłeś auto i nie możesz otworzyć drzwi, bo zamarzły. No tak jest, myjemy te auta zimą, ciepło się robi w środku, gdzieś ta wilgoć, to wszystko gdzieś może się osadzić i nam sparować. Kolejna istotna rzecz, o której nie pamiętamy, a w ogóle mamy to często w dupie. A ja nie mam. Zmiana dywaników. Wkurzasz się jesienią, że ci szyby parują, mówisz, o co tu chodzi, zmieniasz filtry kabinowe, one dalej parują. Bardzo często jest tak, że macie dywaniki materiałowe, one w sobie w okresie jesiennym gromadzą dużo wilgoci, buty mokre, liście, cały ten syf, który tam wchodzi. I co się dzieje, jak odpalisz samochód i zaczyna być ciepło? No ta woda po prostu paruje i ta woda będzie parować tobie na szybę, a najczęściej dzieje się tak, kiedy pojechałeś godzinkę w trasę, zrobiło się ciepło, zamknąłeś auto, zgasiłeś silnik, wyszedłeś i to wszystko odparowywuje. Ta wszystka ochładza się, ta para wychodzi i wtedy rano przychodzi, ty masz wszędzie wodę. Ty masz wszędzie wodę. Więc to jest taka zmiana, o której warto pomyśleć, bo owszem, istnieją kanały odpływowe w różnych miejscach, one się zatykają. To w zależności od samochodu. Passaty mają tak na przykład, że tu lubi sobie zgnić pod szybie, bo się kanały zapychają. Na podszybiu znajduje się plastik, Pod tym plastikiem akumulator i bardzo często w przypadku Skody Superb 1, Passata B5 jest tak, że odpływy się zapchały, ta woda tam ścieka, nie odpływa na dół, bo liście, bo syf, bo wszystko. I nagle okazuje się, że ty masz akumulator w wodzie zanurzony. I ja u siebie w Skodzie starej, tej czerwonej to widziałem. I widziałem to w Passacie tym, dokładnie w tym tak się stało. Kiedy Wizgo wygrał, nikt z nas nie zauważył, że był odpływ zatkany. Kiedy Wizgo wygrał, chwilę pojeździł, mówił, tu kontrolki się palą, a syf, a to wystarczyło przetkać i już problem się naprawił. No ale dobrze, nie każdy jest nieomylny, prawda? Reflektory, regeneracja, wszystko, co możecie sami zrobić. Wymiana żarówek na takie troszeczkę droższe. To dużo daje. Ja tu mam naprawdę, testuję sobie od Philipsa po Osrama, po wszystkie inne i to jest bardzo duża różnica, żebyś ty widział tego pieszego, który w nocy będzie cymbałem ubranym na czarno, bez odbłysku, żebyś miał szansę go zauważyć te parę metrów wcześniej. Sarnę, kogokolwiek. No dobra, jeździsz po mieście, no to nie jest aż taki problem. Ale ustawienie świateł to jest rzecz, którą błagam, róbcie. Sezonowo jedźcie na tą stację kontroli pojazdów, ustawcie wysokość świecenia reflektorów. Pamiętajcie, że ten guzik, który tutaj jest, krętełko, jeżeli auto stoi nieobładowane, to ma być na zero. A wy sobie kręcicie, obniżacie, podnosicie te światła. Regulacja jest po to, kiedy nie ma automatycznej regulacji i tył pójdzie w dół, przód pójdzie w górę, żeby to wyrównać to świecenie, a nie do tego, żebyście wy sobie kręćkali. Nie, to do tego nie jest. Więc błagam, raz w roku pojedźcie na tą stację kontroli pojazdów i tyle. Czyli zmieniamy płyn chłodniczy, zmieniamy oleje, dbamy o opony i tak naprawdę uszczelki i wszystkie inne. I wtedy ten samochód, a przede wszystkim dbamy o akumulator, jego naładowanie, sprawdzenie, jaki to jest stan tego wszystkiego i wtedy to nasze autko bez problemu przejdzie z nami cały okres zimowy. Serio, róbcie to. Możecie oczywiście też podjechać do jednego z naszych warsztatów w całej Polsce już tak naprawdę znajdziecie na stronie m4k garage, www.m4kgarage.pl i zrobić sobie, poprosić jakiś taki przegląd zimowy, żeby przejrzeli wszystko, czy zmienić jakieś rzeczy, ale dużo rzeczy możecie zrobić sami. I tak ten kanał was zbudował, żebyście wy to robili sami. Zatem dziękuję, uciekam, mam nadzieję, a dajcie znać, taka forma, gdzie omówiłem, przypomniałem, jest wam lżejsza, czy lepsza jest forma z poprzednich lat, gdzie te czynności wykonywałem, pokazywałem, jak je wykonywać. Dajcie mi znaka, bo chciałbym od was zwrotkę mieć, jak to z waszych oczu wygląda, bo dla mnie nie ma problemu, żebyśmy w następnych latach oczywiście takie rzeczy znowu pokazywali łopatologicznie. Dobrze, kończąc, kciuk w górę, subskrybuj, żeby być na bieżąco i dziękuję partnerowi dzisiejszego odcinka, czyli Dietom od Brokuła, na które macie rabat aż 15% na hasło Miłośnicy 15. A to jest ważne, bo nawet jednodniowa dieta dzisiaj kupiona upoważnia Cię do wzięcia udziału w akcji, gdzie zbudowaliśmy najtłustsze mini, czyli akcja promocyjna u Brokuła i Ty możesz stać się właścicielem tego auta. Nawet właśnie jednodniowa dieta, zobaczysz, co to jest catering dietetyczny, zobaczysz, czy to Ci pasuje, bo masz naprawdę masę produktów do wyboru, czy potrzebujesz schudnąć, przytyć, czy iść na siłownię i tak dalej.
A to Ci daje też możliwość wzięcia udziału w zabawie, która trwa do 13 grudnia, a tym samym 22 grudnia na kanale u nas będzie finał, gdzie po prostu komisja, ekipa z Brokuła wyłonią zwycięzcę tego oto miniacza, który Wam się tu przebija, bo jest gruby projekt. To jest kilkadziesiąt tysięcy, 80 koła to jest sama baza. Już plus te tuningi, to wszystko, więc Wy sobie zdajcie sprawę, co z nim potem zrobicie. Mam nadzieję, że będziecie jeździć i kochać, a jak ktoś sprzeda, bo potrzebuje hajsu. Tyle. Linki macie w opisie. Widzimy się, trzymajcie się. Cześć!